Witaj w wakacyjnej odsłonie Krzyk Horror Podcast. To krótki cykl opowiadań, który powoli zbliża się do końca. Pozwól, że dzisiejsze opowiadanie wystawi świat nauki na próbę, która będzie miała przerażające konsekwencje. Zanim zacznę, tak jak zawsze, bardzo proszę, polub ten film, zaobserwuj Krzyk Horror Podcast, zostaw komentarz i 5 gwiazdek na Spotify. A już teraz schodzimy w miejsce, gdzie żaden człowiek nigdy nie powinien się pojawić. Samotność to dziwne miejsce. Czasami sami ją wybieramy. Budujemy wokół siebie mury, zamykamy drzwi, uciekamy. Myślimy, że w ciszy znajdziemy spokój i ukojenie. Ale cisza nigdy nie jest pusta. Zawsze coś w niej czeka. Czasem to jest echo naszych własnych myśli, a innym razem coś bardzo strasznego. Poznaj historię Leny, a także melodii, którą znalazła w najgłębszej i najcichszej otchłani na ziemi. Postaraj ją sobie przez chwilę wyobrazić. Lena, młoda, atrakcyjna oceanolog o lśniących blond włosach, w małym, jednoosobowym batyskafie opada powoli w mrok. Jej specjalizacją jest biologia morska. Dla niej ocean nigdy nie był straszny. Był jej schronieniem. To właśnie tam, w błękitnej nieskończoności, gdzie dźwięki docierają stłumione, a czas płynie inaczej, czuła się jak w domu. Wokół niej, w świetle reflektorów, przesuwały się fantastyczne, świetliste stworzenia. Na jej twarzy malował się spokój i fascynacja. Uciekała tu od świata na powierzchni, od złamanego serca, skomplikowanych relacji czy hałasu ludzkich emocji. Przez radio, jej jedyny kontakt ze światem, odezwał się kapitan statku badawczego, dryfującego nad nią. Jego głos był szorstki, ale pełen troski. Pamiętaj, Lena, ocean jest nieprzewidywalny, a ten wrak ma wiele tajemnic. Lena uśmiechnęła się tylko. Tajemnice to moja specjalność, kapitanie. Proszę się nie martwić. Bez odbioru. Jej misją było rozpoznanie wraku. Ogromny pancernik z czasów II wojny światowej, który spoczął na dnie Pacyfiku kilkadziesiąt lat temu. Gigantyczny, metalowy grobowiec. Lena sterowała małym zdalnym dronem, który zręcznie manewrował przez zardzewiałe korytarze statku widma. Na monitorach widziała obrazy, które zapierały dech w piersiach. Nowe, nieznane gatunki ryb, które znalazły tu swój dom. Rafę koralową oplatającą działa jak upiorne kwiaty. Była w swoim żywiole, skupiona, profesjonalna, bezpieczna w swojej samotności. I wtedy jej hydrofon, superczułe ucho nasłuchujące dźwięków z głębin, wychwycił coś, czego nie powinno tam być.
To nie był zgrzyt metalu ani puls sonaru. To była melodia. Prosta, melancholijna, jakby grana na starej harmonijce ustnej. Kilka nut powtarzanych w kółko. Smutna, tęskna kołysanka z dna oceanu. W tej głębi, pod ciśnieniem, które mogłoby zabić człowieka, nie powinno być żadnej muzyki. Jej naukowy umysł natychmiast zaczął pracować na najwyższych obrotach. To muszą być zakłócenia. Sprzęt szwankuje. Może to jakieś dziwne echo z jej własnego statku, odbite w surrealistyczny sposób. Próbowała zlokalizować źródło. Dźwięk zdawał się dobiegać z samego serca wraku, z sekcji, do której jej dron nie mógł dotrzeć, czyli z maszynowni. Przez chwilę Lena walczyła sama ze sobą. Protokół był jasny. Nigdy nie wchodzić do niestabilnego wraku osobiście. Ale ta melodia była jak syreni śpiew. Wołała ją. Jej ciekawość, pragnienie odkrycia czegoś, czego nikt inny nie widział. W końcu te pragnienia wygrały. Lena założyła skafander do nurkowania głębinowego. Sprawdziła zapas tlenu i sama, jak duch, wpłynęła do otwartej rany w kadłubie pancernika. Wpłynęła w mrok, podążając za dźwiękiem. Wnętrze statku było jak podwodna katedra. Rdzawe korytarze, tańczące w świetle jej latarki, wyglądały jak nawy starożytnej świątyni. A melodia była jej przewodnikiem. Dźwięk prowadził ją coraz głębiej. Czuła się dziwnie spokojna, jakby statek ją witał i czekał na nią od dawna. W końcu dotarła do sekcji oficerskiej. Drzwi do jednej z kajut były uchylone. Wpłynęła do środka. Pomieszczenie było niemal nietknięte. Na biurku leżały papiery, a na pryczy koc. Wyglądało to, jakby właściciel wyszedł tylko na chwilę. I wtedy zobaczyła ją. Na małym stoliku obok pożółkłej fotografii młodej kobiety leżała mała, metalowa harmonijka ustna. Była pokryta rdzą i osadem. To musiało być źródło dźwięku. Lena wyciągnęła rękę i delikatnie jej dotknęła. W tej samej chwili melodia ucichła. Ale zamiast niej usłyszała coś innego. Nie w uszach, ale w swojej głowie. Cichy, wyraźny szept. Głos młodego mężczyzny. Znalazłaś mnie. W tym momencie ciężkie metalowe drzwi kajuty zamknęły się za nią. Była w pułapce. Lena próbowała otworzyć drzwi, ale te ani drgnęły. Jej radio milczało. Został jej tylko szum własnego oddechu w masce. I wtedy zaczęła ich widzieć. Przez iluminator przepływały półprzezroczyste postacie marynarzy. Nie byli groźni, byli smutni, uwięzieni w wiecznym powtarzaniu swoich ostatnich chwil. Grali w karty, pisali listy, czyścili broń. Ignorowali ją.
Byli tylko echem, ale melodia znów powróciła. Tym razem była jednak inna, głośniejsza i pełniejsza. Jakby grała cała upiorna orkiestra. Dźwięk wibrował w wodzie, metalu i w jej kościach. Dziewczyna spojrzała na manometr. Tlenu ubywało w zastraszającym tempie. Panika zaczęła zaciskać lodowatą obręcz wokół jej płuc. Musiała się wydostać za wszelką cenę. Zaczęła uderzać w drzwi. Nagle jedna ze zjaw, duch młodego marynarza o smutnych oczach, odwrócił się i spojrzał prosto na nią. Wskazał palcem korytarz po lewej. Lena, nie mając innego wyboru, podążyła za nim. Prowadził ją przez labirynt korytarzy coraz głębiej, aż dotarli do zalanej maszynowni. Była to gigantyczna, mroczna komnata, pełna zardzewiałych maszyn. Duch odwrócił się do niej i wtedy zobaczyła jego twarz. On nie miał oczu, tylko puste czarne oczodoły. A z jego otwartych ust nie wydobywał się dźwięk, tylko ta sama, upiorna melodia. To była pułapka. Wskaźnik tlenu migał na czerwono. Zostało jej kilka minut. Uwięziona w sercu statku widma, w otoczeniu duchów, bez powietrza, Lena przestała walczyć. Oparła się o zimny metal i zrozumiała. Samotność. To było to, co ich wszystkich łączyło. Ten statek, dusze, nie chciały jej skrzywdzić. Były samotne tak jak ona, uwięzione w tej otchłani przez dekady. A ona, uciekając od własnej samotności, wpadła prosto w ich objęcia. Chcieli tylko towarzystwa. Na wieczność. Wiedziała, że ma wybór. Mogła walczyć i umrzeć w panice, albo mogła zaakceptować swój los. Ale wtedy pomyślała o czymś innym. O świecie na górze, o słońcu, bólu, który czuła po rozstaniu. Ten ból był dowodem na to, że żyła i wciąż coś czuła. I nagle zatęskniła za nim. Zatęskniła za byciem człowiekiem. Zamiast poddać się, postanowiła zrobić coś, co wydawało się szaleństwem. Lena spojrzała na ducha za sobą, na jego nieme muzyczne usta i powoli, z drżącymi rękami, zdjęła swoją maskę tlenową. Woda wlała się jej do ust, do płuc, ale nie walczyła. Sięgnęła po harmonijkę, którą wciąż trzymała w dłoni. Przyłożyła ją do ust i ostatkiem powietrza, które miała jeszcze w płucach, wydmuchała w nią kilka pęcherzyków. Z harmonijki wydobył się dźwięk. Fałszywy, słaby, pełen bólu. Ale to była jej melodia, nie jego, jej. Wszystkie duchy w maszynowni zamarły. Odwróciły się w jej stronę. Ich puste oczodoły zdawały się tego słuchać. Po raz pierwszy od ponad 70 lat usłyszały coś nowego, coś żywego, coś, co nie było echem.
Wokół Leny mrok zaczął rzednąć. Pojawił się słaby promień światła z góry. To była droga ucieczki. Zbierając resztki sił, zaczęła płynąć w jego stronę. Ekipa statku znalazła ją kilka godzin później. Dryfowała nieprzytomna. W szpitalu, kiedy się ocknęła, pierwszą rzeczą, o jaką poprosiła, był telefon. Zadzwoniła do człowieka, od którego uciekła. Nie wiedziała, co mu powie. Wiedziała tylko, że musi usłyszeć jego głos. W jej zaciśniętej dłoni wciąż tkwiła mała, zardzewiała harmonijka. Są głębiny, z których można wrócić, ale nigdy nie wraca się z nich takim samym i nigdy nie wraca się z nich samemu. Zawsze przynosi się ze sobą echo.